E, witam serdecznie w kolejnym materiale z gry. E, chciałem powiedzieć, będę tutaj e, Kozacy trzy. No to zaczynamy. Jako że w tym momencie chyba zakończyliśmy już zajmowanie, tak, zakończyliśmy zajmowanie jednej z fortec, musimy utrzymać. To wypadałoby przejść do kontrofensywy nad kolejne terytoria, ale nie mamy jeszcze gotowych plutonów z tego co widzę. I raczej łuczników tworzymy. E, wiecie co? Chwilowo może tutaj wyłączmy, bo widzę, że mamy, no właśnie, jest taki problem techniczny, a mianowicie e, brak miejsc mieszkalnych. Chociaż to jest łatwe do nadrobienia. Póki jeszcze walki się nie toczą, to możemy trochę pobudować domów. Możemy iść w tym kierunku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dobra. To pracujcie sobie. Yy, janczarzy. Owszem, zgadzam się janczarów, ale muszę trochę zrobić im technologii. Bo łuczników już mamy jako tako wyszkolonych, ale wcześniej mamy problem z janczarami. Dobrze, ale w zasadzie mogę rozpocząć taki mały atak nie tutaj, a na niebieski powiedzmy. Dziwne. Ty jesteś kawalerzystą? Ciężko zbrojny. Pojedź tutaj, sprawdź ten teren. O, szybko wybudowali, ale to dobrze. Ty nie masz punktu zbornego, nie? Nie masz. To rozwijaj na razie technologię. Ale to same zmartwienia. Najpierw przeklęty Bej, o Boże, chciałem na początku cennego przeczytać. Odskubał nas do samej koszuli, całe szczęście, że wielki wezyr kazał go zabić. Nawet nie zdążyliśmy podziękować za to Bogu, a pojawili się, pojawili się buntownicy. Oszu oszukaliśmy ich, że łodzie zgniły, sieci się rozdały, a ryby skończyły i nie możemy już łowić. To rozwścieczyło ich agę. To zaczął nas straszyć, że jeśli dowie się, że łowimy dla was, to wyrżnie nas jak barany. Miej litość i nie, spro nie sprowadzaj na nas zemsty buntowników. Przybyłem, by przywrócić porządek. Bierzcie się do pracy, ja zajmę się buntownikami. O, port mamy. Tylko my go nie użyjemy, prawda? Dobrze, sprawdźmy ten obszar. Najwyżej cię wycofamy, kiedy zginie, to się nic nie stanie. Bo to by oznaczało, tak na marginesie, że w tym kierunku, że jeszcze rozglądam. Tak, na tym kierunku nie ma wrogów i musimy iść bardziej na wschód. Czyli prosto na tych, czyli musimy zmienić kierunek w ogóle wymarszu. Bo tu nie mogę balona zrobić, nie mogę. Balon by się nawet przydał, to trzeba przyznać. Yy, dawaj szybko nowe technologie. Mm, mm, tutaj.
Dobra, czyli tutaj wrogów nie ma, już widzę. Pojedźmy jeszcze tu na południe. Złoto, węgiel, to będziemy więcej surowców, tylko muszę yy, wybudować się tam. A właśnie was mogę wykorzystać już, więc szybko tutaj. I złoto pierwszej kolejności. Jako taką dostawę surowców już mamy, to trzeba się tylko przygotować na kontratak. Mamy turecki łuczników, to trzeba je trochę ulepszyć. Te stacjonują algierscy łucznicy. A, Algieria. Moment. Bo gdzie Algieria, a gdzie Turcja, się grzecznie pytam. A nie tak będzie. Dobra, może może zrobić, że ten zanim go zabiją. To uważam po prostu priorytet, że to trzeba zrobić z marszu. Mogę budować stajnię, mam nawet stajnię, świetnie. To jest lekki zapis. Tych mogłem bardziej produkować na potęgę, bo potrzebuję oprócz strzelców jeszcze kawalerzystów, tylko tak będę robił. To ci się produkują na potęgę. Nie postawiłem się na lekki zapis. O, i idą na nas z tej strony. Wycofaj się. I dołącz do oddziału, może cię nie zabiję, jak tak powiedziesz. Nie, nie tak blisko. Właśnie dobrą koncepcję miałem, żeby się tam nie wysyłać. Właściwie ciężki zapis też może być, to może go produkować. Okej. Kolejna technologia. Ty to wybudowałeś? Wybudowałeś. Najgorsze, najgorsze jest to, że oni stacjonują tutaj. Możecie tutaj się dostać w jakiś rozsądny sposób? Aha, ale jak ja te, ten sposób zrobię, tak na marginesie, to znowu odsłoni się z tej strony. Hmm. Muszę mieć więcej plutonów, to w trybie pilnym. Właśnie, dokończę tę technologię, to wtedy zaczniemy tworzyć jeszcze jeden pluton. Teraz nie wiem, czy ruszyć na południe. Czyli no niby mam tutaj, to was mogę stąd zabrać. Na marginesie będzie rozsądnie. Czemu jest tylko po siedemdziesiąt jeden? I to równo. Ale po siedemdziesięciu dwóch tworzę. Plutonie zresztą nieważne. Wiecie, że nie zauważyłem, kiedy zginęli? Aha.
To wy spróbujcie najpierw się przegrupować tutaj, tak. Podejście tutaj są trzy plutony. Dwa za chwilę wyjście na południe. Tu jeszcze technologia, tu jeszcze technologia. Przydałoby się także w ratunku dla oficera i dla dobosza, więc co też zrobimy? Tutaj jeszcze mamy tych łuczników, janczarzy. A, bo inaczej trochę z przodu wyglądają, inaczej z tyłu. Dlatego zgubiłem, na co patrzę. Mhm. Teraz to. Weszli? Weszli. Świetnie. To teraz kolejni tutaj idą. I póki co złota nie mamy. No dobra, nie tak będzie. Na pewno jeszcze po prostu nie mam. A, bo zużyłem całe złoto na technologię. Dobrze. A właśnie, czym ja się przejmuję? Jak ja już produkuję żywność na potęgę. Jak już, jak już o tym, to muszę zrobić coś innego. Dobra, to już więcej nie wskuram, ale to, to mogę. Mam trzysta tysięcy, mam. Mogę sprzedać sto tysięcy. Oj, ej, ej. sto tysięcy miało być. Dobra, powinno w zupełności wystarczyć na rozwój tutaj technologii. O, janczarze będą trochę lepiej walczyli. To jest najistotniejsze w tym wypadku. Gruntem mieć dużą produkcję złota w tym wypadku teraz. Znaczy węgla i żelaza też by się przydało trochę więcej, jak ja planuję robić same plutony janczarów. Yy, potrzebuję tylko tak, żeby ich odsunąć od tych. A możecie iść nawet tutaj. Janczar. Potrzebuję właśnie siedemdziesięciu dwóch. Dobrze. No. Jeszcze pozostało zrobić tylko tą technologię. Nie spoko od tego, jak to teraz zrobię. A właśnie, mogę uzyskać przecież więcej złota. Mam jeszcze zapas żywności.
Właśnie, tu jeszcze mam technologię do zrobienia w trybie pilnym. Wy jesteście dość silnym oddziałem, więc ruszajcie tutaj. Powinniście sami pojedynko oczyścić ten obszar, jeżeli w ten sposób faktycznie musicie iść. Trzy plutony łuczników to jest praktycznie e, pluton egzekucyjny dla większości żołnierzy. Tak samo janczarze. Po prostu powinni dać sobie spokojnie radę sami. No, to już funkcjonuje, tak powinno. Dawaj kolejną technologię. Dalej wytwarzają, janczarze ci dużo robią, ale właśnie siła ognia janczara dwadzieścia dwa, łucznika... Hmm. Nie wiem, czy łucznicy się bardziej nie opłacają, ale to zobaczyłem praniu. Ci w ogóle tarczy nie posiadają, dziwne. dziesięć, a oni... A, bo obronę ma, dlatego, że są w oddziale. A to ciekawe, bo to by oznaczało, że łucznicy są lepsi w walce niż e, strzelcy. Zobaczymy. A wiecie co? Temu odpuśćmy. Zaatakujmy ten obóz. Dostaniecie niedługo posiłki, więc spokojnie możecie walczyć. A gdzie wy? To kogoś innego tam wyślę. No, moi ludzie się zniszczenie. O, janczarze. Zobaczymy, kto sobie lepiej poradzi. Nasze wyszkolone jednostki łuczników czy janczarze? O, patrzcie, jakie, jakie zniszczenie się. Miej litość nade mną, na miłość boską. Nie wiedziałem o gniewie Paty Szacha i nie słyszałem o, o fatwie. To przeklęty Abbas Hassan sprowadził mnie na złą drogę. Niech będzie przeklęty on i jego pomiot, aż po dziesiąte pokolenie. Każdy wie, że całe życie wiernie służyłem sułtanowi. To od ciebie się dowiedziałem, że Abaza jest zdrajcą i buntownikiem. Jestem gotów natychmiast wystawić żołnierzy i osobiście prowadzić ich do boju, aby przynieśli głowę niewiernego paszy. A jeśli będzie trzeba i swoją własną. Cóż, bez względu na to, jak daleko zaszedł złą drogą, może, może zawrócić. Dzięku, dzięki ci, panie. Będę twoim dłużnikiem po kres mych dni. Natychmiast zacznę gromadzić siły. Schwytam tylu buntowników, że wielki sułtan będzie mógł obsadzić tysiące galeonów i pokonać Wenecję. Dobrze. Okej. Czyli dostaliśmy wsparcie wojskowe, widzieliście? No teraz pora ruszyć tutaj. Nie ma to jak dobrze wyszkolony oddział, musicie przyznać.
Szybko nowe technologie. I to w trybie pilnym. No skończyli, skończyli. Ja ustawię kolejny oddział janczarów. I potrzebuję oficera. I wy zajmijcie na razie pozycję tutaj. Tutaj skończyliście? Jeszcze nie. Też, ale algierscy łucznicy dobrze walczą. Właśnie, jak chcę używać janczarów, będę faktycznie potrzebował za chwilę. Chociaż nie, tak patrzę po ilości żelaza. Mam nadzieję odpukać, że nie. Chociaż patrzę, trochę przeczepili mi żołnierzy, nie znaczy, ale... Czemu część była baza Hasana? No też nieważne. Pójdźcie tutaj na północ. Tak, wy tutaj. I sprawdźcie ten obszar. A wy, skoro już droga wolna, ruszcie na południe, tędy. O, i zajmijcie ten obszar. Ja jeszcze w moim miejscu dorobię technologii, to będę skuteczniejszy w walce. Co myk polega na tym, żeby szybko... Skończyli? Skończyli. Nie łucznik. Daję postawę na janczarów. O! Wiecie, największą skuteczność w walce mają strzelcy. Przewaga technologiczna, krótko mówiąc. Yy, mamy tych. To wy dołączycie tutaj do oddziału. No i pojawia nam się kolejna, yy, te, kolejna armata tym razem. Dobra, to niech najpierw skończy te armaty. Bo to chyba w czas budowy tylko koszt zakupu zmniejsza. To powiedzmy, że tych technologii nie musimy robić teraz. To nie ten etap. To przed stworzeniem tych armat. Mm, żeby to miało sens. Yy, wiecie, o co mi chodzi. Siłę ognia trzeba powiększyć. I faktycznie trzeba się wziąć za nasze kopalnie yy, żelaza i węgla. Żebyśmy mogli lepiej yy, gromadzić żołnierzy. U góry tutaj jest jeszcze Turcja. Ciekawe, czy staną po naszej stronie, czy będziemy musieli z nimi walczyć. Na pewno tu widzę stacjonują wrogowie. Na razie stąd się wycofali.
To wygląda na to, że nie jest wróg, więc zobaczymy. Uspokój się, widzę, że w złocie uniemożliwia ci słuchanie z otwartym sercem. Jestem wierny sługą Padyszacha, yy, Padyszacha. Jego wrogowie są moimi wrogami. Nie bronię buntowników. Czy, yy, czy moi ludzie chcieli wam zaszkodzić? Czy jeśli mieli przelewać krew wiernych poddanych Padyszacha? Yy, aby zwieść szaleńców pod wodzą Abbas Hasana, przywitałem ich jak mile, jak mile widzianych gości. Podałem im owocowe szarbaty, ale nie dałem ani jednego żołnierza. To jest zatrzymałem dla, sie dla siebie, dla ciebie. Dobrze, dam wam szansę, by się udowodnić swoją lojalność wobec Padyszacha. Cieszę się, że serce podyktował ci właściwą decyzję. Każ natychmiast zgromadzić oddziały, aby przywrócić prawo i porządek. Nie spocznę, póki Abbas Hasan nie zginie. Daj spokój. Dobrze, to teraz tutaj. Zmieńcie położenie. Turecki łucznik nie podejdzie tutaj. Muszę zgromadzić te jednostki w jednym miejscu, bo za chwilę padną liniowy ostrzał. A tam technologia wojskowa. Tu jeszcze obrona. Tutaj potrzebujemy jeszcze... A nie będzie zasięg artylerii. Nawet sobie będzie nam chyba żelaza brakowało z tego co widzę. Mhm. I do środka. Trochę i tu stacjonuje. To trzeba im przyznać. Nie ma co się tam dostać, ale macie tam dostać. Bo tam jest kopalnia złota. No trochę ludzi mogę tutaj stracić, niestety, ale... No cóż, nie możemy mieć wszystkiego. Wyspy Rybackie tam raczej nic nie grozi. Widzę, że widzicie, tak? Kończy się starcie yy, pomiędzy popo, yy, ten, ludźmi popłochu a regularną armią. Nasza armia jest już doświadczona i lepiej sobie radzi w walce. Nie zbliżaj, nie zabijaj nas, nie jesteśmy budownikami. Chcesz, żebyśmy ci pomogli? Zachowaj się prawo, ale teraz, kiedy rozpoczął się bunt i wojsko jest wszędzie, handel kobiety zamarł. Nie dołączyliśmy do Abbasa Hasana, czekaliśmy bowiem, aż się pojawisz. Pan słucha naszych próśb, oto jesteś. Dam szansę na odkupienie dawnych grzechów. A może się do mnie dołączyć, ja nie bronię. Prosić na pierwszym nie frontu po prostu. Tutaj poproszę kopalnię. Możecie ruszać, chodźcie. Będziecie mogli się wykazać.
No dobrze. Tutaj przydałaby mi się ta technologia. Możecie dobudować te koszary, to na razie będę używał, ale po prostu dobudujcie. Ach. Węgiel jeszcze, tylko żebym ja pamiętał, gdzie jest węgiel. Tu jest węgiel, dobrze. To nie moje robotnicy są dotrą, to ruskie rok mnie. Głupio robią moi ludzie, bo atakują nie z lądu, tylko z... Yy, z lądu, ale będą się z dołu i są na bardziej straconej pozycji. Niech przynajmniej jedno popracuje, więcej nie potrzeba. A ty możecie dobudować się drugą kopalnię złota. A tu idą. A tego się nie spodziewałem w sumie. O, sojusznicy rozpoczęli walkę. No to sobie może im pomóc. Chodźcie. I zajmijcie tą pozycję tutaj. Cała wasza armia może ruszyć tutaj, idąc, wiecie co chodzi, podzielona. Po prostu, żeby była. No dobra. Poprawimy może siła ognia trochę. Tutaj pozwolimy naszym ludziom trochę lepiej walczyć. Niedługo dojdzie pluton kawalerii, też będzie dobrze. Nawet dwa plutony. O, patrzcie, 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 no. Nawet sojuszniku mamy obok jeszcze. Trzy plutony. Nie przyjdą tutaj. Za chwilę powiem się jeszcze trzy plutony janczarów. To będzie definitywny atak. Hmm. Co z tobą, drogi przyjacielu? Dotarliśmy razem, a teraz patrzysz na mnie niczym wyguniewik. Zrządzenie losu stoimy na czele wrogich sobie obozów. Zgodzi się jednak, że nie da się ściąć wszystkich głów kraju, bo nie będzie komu dowodzić armią i zarządzać państwem. Nie wszystkie spory da się rozwiązać szablą lub jedwabną nicią. Aby uratować państwo, musimy negocjować. Ja sam jestem gotów ci służyć. Oczekuję za to jednak sowite nagrody. W sumie nie zbankrutuję o trzy tysiące monet.
Dobrze, niech i tak będzie, dziękuję. Odejdę i to, teraz, i to zaraz. Nie mogę patrzeć na twoje cierpienie. Bądź ostrożny, uważaj, by nie paść ofiarą korupcji. Wielki wezyr to nadzwyczajny człowiek, uratuje kraj lub go zniszczy. Jestem pewien, że czekają nas wielkie zmiany. Zwłaszcza gdy zacznie mu służyć więcej takich jak ty. Niech Allah cię chroni. Powodzenia. O! Dostaliśmy algierskie... Tylko teraz dotarło do mnie. Algierczycy bardzo przypominają. Ja nie potrzebuję chłopów. Nie ma chłopów tutaj? Chyba nie. Mm, to świetnie. Ten obóz nie musi być chroniony. Czyli Algieria bardzo przypomina z wyglądem. Widzisz je? Tak, i właściwie to jest... Właściwie to jest Algieria, to jest Turcja, by nie patrzeć, jeśli chodzi o architekturę w tej, w tej grze. No to co, wy ruszajcie tutaj. Zacznijcie już dzieło zniszczenia. Wy też, ruszajcie tutaj. Tutaj się już nie patyczkujemy, tylko ruszamy do walki. To to już jest? Mała kłopotu, kłamliwy pies, który jeszcze niedawno błagając litość jego wierność, został okazany mu serce, odpłaca nam zdradą. Na kiedy się zwieści jego osobą, mądrość ludowa słusznie ostrzega, że szat, e, szatan dla zysku i Koran wyrecytuje. Zdrajca wraz z gronem swoich bandytów przenosi do obozu wroga. Nie wiemy, czego tu więcej. Głupoty czy obłudy. Nie udało mi się jeszcze dostrzec nóg węża. To jak i nie widzę w ludziach roztropności. A kto nas zdradził? Aha! No dobra, chłopaki. Skoro mamy tutaj zdrajcę, zrównajcie mi to ziemią. No bo tutaj nie będę się z nim patyczkował. Dobra, może jeszcze rozwijmy trochę technologię wojskową. Dla kawalerii. Dobra, wy też tutaj dołączcie do walki. Szybko zakończycie tę imprezę. Dobra, wy.
Po, pokonałeś zbuntowane oddziały i wypędziłeś się daleko poza granice Istambułu. Schroniły się w Antepie, ale tam zima zaczęła dziesiątkować się pozbawionych żywności żołnierzy. Wtedy w twoim obozie pod pretekstem pokojowych negocjacji pojawił się Abaza Hasan. Wkrótce bezczelny pasza zaczął siłą przejmować twoją pozycję. Na szczęście jego prawdziwe zamiary szybko wyszły na jaw i buntownicy zostali straceni. Wziąłeś go Abazy i pokonałeś, posłałeś się do Istambułu, aby wszyscy mogli na własne oczy zobaczyć, jaki los czeka z sprzeniewierze... Proszę, nazwanie się rozdziało, sprzeniewierzających się sułtanowi. Bunt zakończył się klęską. Kogo jeszcze należy zabić, by lepiej żyć? No, oczyściliśmy wszystko praktycznie. O dziwo, tym razem udało się oczyścić całą mapę. No dobrze, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. To trzymajcie się i cześć!